Zdarzają się na kanale takie, mam trochę wrażenie, minimalnie złośliwe komentarze, według których w moich przeglądach brakuje informacji o stratach strony ukraińskiej podczas trwającej wojny, więc wypełnijmy tę lukę na podstawie najlepszych możliwych informacji, to znaczy informacji z briefingów Ministerstwa Obrony Federacji Rosyjskiej. Tu mamy pana Igora Konaszenkowa, który to robi bardzo regularnie. Ja Państwu się przyznam, że to jest bardzo odtwórczy odcinek, to znaczy dziennikarze z takiego zespołu, który się nazywa po prostu Projekt, czyli projekt, przygotowali krótki 13-minutowy filmik, on jest dostępny po rosyjsku, więc dla dużej części z Państwa niedostępny. Filmik, który podsumowuje to, co pan Konaszenkow mówił na temat przebiegu operacji specjalnej, tak zwanej, czyli po prostu inwazji na Ukrainę. Oni obejrzeli wszystkie 196 takich briefingów do 30 czerwca bieżącego roku. Tytaniczna praca, podzieliliśmy się, ja czytam Komsomolską Prawdę, oni oglądali Konaszenkowa, myślę, że nie muszę tego dublować i oglądać za nich wszystkiego. A czego oni się dowiedzieli, słuchając tego pana? Zacznijmy od tego, że on wielokrotnie, no to też słyszałem, twierdził, że Rosja nie zaczęła wojny, Rosja ją kończy. Na początku wojny on lubił powtarzać, że ukraińskie siły masowo porzucają swoje pozycje, porzucają broń i uciekają, a cywilom nic nie grozi. Później, kiedy sytuacja zaczęła się komplikować, także jego briefingi, to jest w ogóle ciekawe, że oni używają słowa briefing, takie mało rosyjsko-patriotyczne słówko, prawda? Zaczęły się tutaj pojawiać pewne powtórki. Na przykład projekt wyłapał, że już 2 marca Rosja według Konaszenkowa zajęła miasto Kriemiennaja, 7 marca dalej nacierała i zajmowała miasto Kriemiennaja, potem 8 marca zajmowała miasto Kriemiennaja, 1 kwietnia zajmowała obrzeża miasta Kriemiennaja, 17 zniszczyli zgrupowanie Ukraińców w mieście Kriemiennaja, 21 kwietnia znowu je zajęli. Pojawiły się też problemy, jeśli chodzi o liczby, to znaczy pan Konaszenkow podawał w różnych dniach różne liczby, jeśli chodzi o zniszczone systemy artyleryjskie, czołgi, pojazdy i tak dalej. I często te liczby się zwyczajnie nie zgadzały, to znaczy jednego dnia podawał przykładowo 1000 zniszczonych armat, drugiego dnia mówił, że zniszczyli kolejnych kilkanaście baterii i kolejnego dnia pojawiała się nowa liczba ogólnych strat, która była niższa niż ta sprzed paru dni, pomimo że po drodze ogłaszali kolejne sukcesy. Łącznie do 4 czerwca, czyli przez około pierwszych 100 dni wojny, oni mieli zniszczyć 180 samolotów, 187 dokładnie samolotów ukraińskich. To by się zgadzało z tym, że przynajmniej dwukrotnie on mówił, że praktycznie cała ukraińska awiacja została zniszczona. Dodajmy, że według dostępnych informacji Ukraina nigdy nie posiadała tylu samolotów bojowych, było ich mniej niż 140. Dodatkowo Rosjanie mieli zestrzelić 129 śmigłowców, 3406 czołgów, 466 systemów rakietowych, tak zwanych wieloprowadnicowych w stylu Smiercza czy Grada, 75 Bayraktarów. Tutaj sobie patrzymy na globalfirepower.com, to oczywiście nie są jednoznacznie precyzyjne dane, prawda? Wiemy, że nikt na świecie nie zna tak dokładnie stanów danej armii, stanów wyposażenia, jednak według tych ogólnodostępnych danych ponad prawie 1000 czołgów więcej Rosja miałaby zniszczyć ukraińskich niż Ukraina posiadała. To by mogło oznaczać potencjalnie na przykład, że Ukraińcy bardzo sprawnie korzystają z jakichś ukrytych rezerw, remontują zakonserwowany sprzęt i wysyłają na front. Albo to może oczywiście oznaczać, że Konaszenkow kłamie, ale to pozostaje Państwu do wyboru. Także Bayraktarów według tych danych Konaszenkowa, jeśli je zsumować, zniszczyli o ponad 10 więcej niż Ukraina miała szansę posiadać. Przy okazji tutaj się pojawiły informacje o tym, że przez te pierwsze 100 dni, jakby zsumować dane podawane przez Konaszenkowa, zginąć miało około 40 tysięcy ukraińskich żołnierzy, co zgodnie z wojenną logiką oznaczałoby dwa, może trzy razy więcej rannych. Tu wiele zależy od różnych czynników, takich jak chociażby system ewakuacji medycznej i to, jak sprawnie on działa. Oczywiście pojawiliby się tutaj także ludzie wzięci do niewoli. Ponad 100 tysięcy wyeliminowanych ukraińskich żołnierzy prawdopodobnie by tu już było. Biorąc pod uwagę, że faktycznie zgodnie z tymi informacjami Konaszenkowa Praktycznie cała ukraińska artyleria rakietowa by już nie istniała, lotnictwo by już nie istniało, obrona przeciwlotnicza, jak słyszeliśmy od niego także nieraz, została już w całości pokonana, czołgów zniszczono więcej niż ich w ogóle było. No to pytanie, kto się broni? Bo w tej chwili ktoś jednak tam walczy i Rosjanie nie przejmują Ukrainy bez walki, skoro wszyscy już nie żyją i nie ma się czym bronić. Jednak czym się jest bronić. Dodajmy do tego takie stwierdzenie, Konaszenkow stwierdził, że zniszczono 39 tysięcy regionów nagromadzenia siły żywej i techniki. Oczywiście on tego nie podawał jako jednej liczby, tylko po prostu w różne dni wymieniał różne liczby. Po zsumowaniu tych prawie 200 briefingów pojawiły się takie potężne liczby. Czy warto w to wszystko wierzyć? Raczej nie. Oczywiście jasne, Ukraina ponosi straty, to jest trudna, przerażająca wojna, w której obie strony ponoszą potężne straty, zdecydowanie większe niż chcielibyśmy, żeby miały miejsce. Była informacja od prezydenta Zelenskiego, ja o tym mówiłem. On mówił, że do 100 ludzi dziennie, ukraińskich żołnierzy ginie. Była tam informacja, że także paruset dziennie jest rannych. To są bardzo intensywne walki. Te informacje o tym, o stratach ukraińskich są podawane przez stronę ukraińską dość rzadko, częściej niż przez stronę rosyjską oficjalnie. Oni już od bardzo dawna nie podawali takich informacji, natomiast ostatecznie trzeba stwierdzić, że tak naprawdę to my tych pełnych liczb nie poznamy nigdy, a mniej więcej je poznamy po jakimś czasie od zakończenia tej wojny. Wtedy będzie to można przeliczyć, zbadać. Prawdopodobnie pojawi się jakaś międzynarodowa komisja, może ONZ-owska, która będzie to badać. Więc jeśli dzisiaj pytacie w komentarzach, jakie są proporcje strat jednych do drugich, to nie wiemy tego. Możemy zgadywać, możemy opierać się na tym, co jest dostępne, na tych danych. Jedno jest na pewno precyzyjnie pewne, to to, że te straty są po obu stronach i są potężne, bo to jest intensywny konflikt, w którym codziennie używana jest ciężka broń i straty po obu stronach są absolutnie niemożliwe do uniknięcia. Dziękuję pięknie za uwagę, trzymaj się Ukraino i widzimy się niedługo.